Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Bezi, to jest kolejny odcinek z gry Hitman Absolution. Odszedł na piechotę, a teraz idzie tą karawaną. Tak też można. Jedyny w swoim rodzaju. Mamy już part trzeci.
47.
Tom, potrzebny mi nowy garnitur.
O, panie 47. Co za radość. O, tak, widzę, że potrzebuje pan nowego garnituru. Proszę iść za mną. Tędy, proszę, tędy. Proszę, proszę, tędy. Do mojej przebieralni. Proszę, wejdź do środka, 47.
Od razu lepiej.
Dużo lepszy od pańskiego garnituru. Proszę spojrzeć. Ręcznie przędziona wełna, wzmocnione szwy, niewidoczne nici.
No, nie zrobię odcinka dwuminutowego, prawda? Ale wiecie, po prostu pokażę wam ciekawe rzeczy.
I oczywiście jedwabna podszewka.
I tyle.
Zaczekam tutaj.
Rzeczy, które będą wydawać się znajome. I znaczy dla tych, którzy oczywiście grali w tego. W poprzedniej części Hitmana. Alvaro Alvarez, Blood Money. On też był chyba z Blood Money. Ogólnie postacie, które zabijaliśmy w poprzednich częściach Hitmana. A tu chyba mamy coś z dwójeczki, trójeczki. Nie jestem teraz pewien. On jest z czwórki, ten nie wiem. Tak, to jest czwórka, bo po grafice to widzę. No ogólnie tych większość rzeczy z czwórki jest, więc... No i oczywiście stroje, których nasz pan używał.
Do wody. Pk. I to bardzo fajne przebranie, jeśli myślę, że to jest to. Dokładnie. Przebranie z Blood Money. Występowało to chyba w jednej misji. Aczkolwiek mogę się mylić. Ale jest. Jesteśmy kurczakiem. Oczywiście plakaty poszukujące nas. Nic nowego. Hitmana szukają na całym świecie. Wszyscy. Nie pamiętam tego stroju, żeby on był gdzieś normalnie dostępny. No ten to przejechaliśmy w nim na początku na początku tej części. Znaczy nie ujrzeliśmy go, ale było widać przez chwilę. W której mamy coś hawajskiego. Wow, takiego. To chyba było też w Blood Money. W zakładzie rzeźni, albo w kontraktach. Teraz nie jestem pewien, w której części to było. Dobra, nieważne, cóż, wychodzimy stąd. Na razie to. Mamy nowy garnitur, możemy przystąpić do kolejnych misji. No cóż, w tym odcinku na tyle. Myślę, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Hitman Absolution. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!